Hejka kochani, jedziemy właśnie na nasz nowy filmik. Zaraz wracam. Jedziemy z operatorem i z Olafem.
Mówi mi co?
No to jedziemy.
A co mamy nagrywać?
Jak tam przed wywiadem? Super. A ty?
Super. Co?
A ty?
To ja.
Przed wywiadem jak?
Wiedziałam!
No. O, jest nasze drzewunio.
Zamiast mi wytłumaczyć, jak się
Szkoda, że nie ma parkingowego. Tu jest nasze drzewunio.
Wytłumaczyć teraz?
No to zobaczcie sobie. Zapraszam, Ola, na testera. Tutaj sobie można chodzić po tym drzewku. Jest już trochę połamane przez wyprawę, która, która, która odbyła się. Ale po święcie połamane można. Proszę, operator, pokaż, gdzie ono stało przed upadkiem. Tutaj się spadło.
Wyrwało się.
Idziemy na przesłuchanie.
Coś strasznego.
To drzewo leżało u Mileny na podwórku, no i dziadek i wujek Mileny przyciągnął je do podwórka, a my przyciągnęliśmy.
W skrócie mów. Te drzewo tutaj, tak?
Tak.
No i tak, teraz opowiem to zupełnie tak, jak było. Otóż kilka dni temu to drzewo spadło na ziemię w dzień.
I wydarzyło się coś strasznego.
Biały dzień. No i z całą grupką, z naszą bandą uliczną, którą już w filmach wam opowiadałam, z całą, wszystkimi, bawiliśmy się na tym drzewie, urządziliśmy sobie jako ławkę albo takie zebrania, odpoczywaliśmy tutaj i mówimy, fajnie, żeby to drzewo tutaj zostało, bo przecież będzie trzeba ścinać drzewo, żeby zrobić ławkę, a mamy ławkę, tak? No i pewnego dnia wieczorem jedziemy w koło sobie, przejechać się, a tu nagle wracamy, żeby usiąść, nie ma drzewa. Szukamy go wszędzie, a jest na moim podwórku. Tutaj. Tu jest garaż mojego dziadka, a tu jest brama i tam było to drzewo. Więc poszłam do mami, babci i dziadka się spytać, co jest grane. A dziadek powiedział, że z wujem przetargali je, bo chcą je pociąć, bo trzeba to sprzątnąć. No to ja y, poszłam do, do grupki, otworzyliśmy bramę i tak, jeden stał na czatach przed wilkami, drugi przed autami, trzeci przed autami, a czwarty, czy nikt nie idzie z mojego domu. No, a reszta niosła. Operator na rolkach wiózł na końcówkę.
<laughs>
Wszyscy złapali drzewo i idziemy. Zostały same rysy na drodze, zaraz wam pokażemy.
Poważnie tak było?
I potem przynieśliśmy je na to samo miejsce. Było naprawdę ciężkie. Prawda?
Bardzo ciężkie, bardzo. I dajcie łapeczkę w górę, bo specjalnie to nagrywamy.
No. A to udowadnia co?
Bez łapeczek w górę.
Że dzieci mogą wszystko, jeśli chcą.
Bez łapeczek.
To ogólnie jest to drzewo. Niestety. Było przeniesione i znowu musieliśmy to drzewo przenieść. Nie, nie wiem.
To jest rysza nasza, którą y, zrobiliśmy, kiedy nieśliśmy drzewo my.
No już tutaj ledwo co widać te rysy.
No, ale jednak jest.
Jednak trochę jest. Możecie nie zauważyć. O, tutaj najbardziej.
No i to drzewo tutaj stało.
Czyli to tutaj, widzicie?
No.
Tu jest to drzewo, tu jedzie ten pasek.
W moim podwórku.
I tutaj na tym ogródku właśnie było to drzewo.
My stąd wynieśliśmy, a teraz pokażemy pasek mojego dziadka i wuja. Przyjechali specjalnie, żeby to drzewo zabrać.
Y, tutaj, tu kawałek jest.
Tu jest kawałek. I po trawie wieźli.
Po trawie, po trawie, po trawie. I tutaj, jeśli widać,
No i my tutaj...
czy to jest ten ślad?
No i my tutaj położyliśmy tak drzewo, jak tutaj widać. Ślad jest. Taka dziura. No a potem przynieśliśmy je na miejsce. Dokładnie tak jak było, prawda?
Tak. Ej, z tego by można zrobić ognisko.
Też tak myślałam. No i yy, po, posz, przynieśliśmy to drzewo i poszłam po babcię. Mówię, babcia, chodź na chwilę na dwór. I babcia mówi, co? Przecież drzewo ci zniknęło z podwórka. Co? A ja mówię, wynieśliśmy ją całą bandą. A babcia się zaśmiała i powiedziała, no to cicho, przed mamą i dziadkiem, nic nie powiem, a wy się bawcie. No i poszła do domu i rano dziadek je chciał pociąć. Wszedł do piwnicy, wziął piłę, idzie na dwór, żeby pociąć drzewo, a drzewa nie ma. Pyta się babci, babcia, nudziło ci się i pocięłaś drzewo, albo je gdzieś przeniosłaś? No gdzie sama? Zapytaj się y, wnuczki. A ja mówię do dziadka, dziadek, drzewo jest na miejscu, tam gdzie jego miejsce. Dzieci wyniosły, papa.
Łapeczkę, dajcie subskrypcję.
Żeby to drzewo nie było pocięte.
Wielka prawda. Pamiętajcie, yy, nie niszczcie drzew ani żadnych roślin.
No. No i teraz zabawa.
Zabawa na drzewie.
Nie.
Zabawa na drzewie,
Dobra.
Chwila prawdy, czy drzewo się załamie?
I spadłam. Nie załamię, bo ja po nim setkę razy już chodziłam.
Mam nadzieję, że będę mogła jeszcze nagrywać, żeby Mila się na tym drzewie
Nie połamała.
Nie połamała.
Udało się!
I czy przejdzie do końca?
Chwila prawdy! Tak, przeszło do końca!
Przeszła! A z powrotem przejdzie?
Jest! Wygrała Ligę Mistrzów!
Czy pójdzie, da radę ujść z powrotem?
To jest najgorsze, jak to drzewo się przechyla.
Chwila prawdy!
Czy, czy pokona Bayern w finale?
O, idzie. Idzie, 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 idzie i czy dojdzie?
Tak! Tak jest!
Dojszła!
Wygrała, pokonała Bayern w finale!
Uuu.
Ja się boję, że ja złamię to. Ja to złamię.
Nie złamiesz, drzewo jest solidne.
Dasz sobie radę.
Nie wiem.
Kilkanaście osób było na tym jednocześnie.
Jezus!
No, dlatego jest tak trudno.
Ja czuję, że to drzewo się pode mną łamie.
Spróbuj z drugiej strony wejść i w dół od tej gałęzi. Tak będzie łatwiej.
Ała! Jezu, to jest, jest niemożliwe, to jest niemożliwe. I ja nie wiem, jak to jest. I właśnie drzewo się pode mną zarwie. To drzewo się pode mną zarwie. No to jest za trudne. Drzewo się pode mną zarwie i to jest lekko nieproste. Drzewo się pode mną zarwie. Na sto procent pewne. Mam nadzieję, że się nie zabije.
Bawimy się w coś?
Zaraz.
Jezu.
I zleciała.
Nie, stałam na gałęzi.
O.
I dała plamę.
<laughs>
Plamę. Dobra.
Przejdź do końca i z powrotem. Z powrotem jest łatwiej.
Dy, dy, dy. Jedną stronę, też tą.
Aurora.
Z powrotem jest łatwiej.
Dy, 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 dy. Dy, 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 dy.
Hejka, Olaf. Aj, spadła.
Się nie liczy.
Chciałabym dowierzyć.
Ulala, krasnika ulala.
Mówię ci, że to drzewo się pode mną zarwie.
A czemu tą gałąź wybrałaś?
Jaką?
Tą drugą.